Wystawa prezentuje pracę referatu graficznego Biura Informacji i Propagandy Komendy Głównej Armii Krajowej. Wybuch wojny zakończył wspaniały okres rozkwitu Polski, okres dwudziestolecia międzywojennego. Ten rozkwit dotyczył nie tylko ekonomii, gospodarki, ale również kultury i sztuki. Mamy udokumentowany obraz wojny dzięki grafikom, fotografiom, filmom czy też malarstwu. Głównie dzięki grafikom, które dzisiaj prezentujemy, plakatom powstańczym, które powstawały podczas wojny w obozach, w getcie.
To, co dla mnie było odkryciem w trakcie prac nad tą wystawą, było to, że prace niosą ze sobą niesłychany ładunek emocjonalny, dużo większy często niż zdjęcia, które rzeczywiście chwytają sytuację czy wydarzenie na, na kliszę filmową i są rzeczywiście faktem, ale emocje, które towarzyszą, często nam umykają. Natomiast poprzez prace graficzne te emocje rzeczywiście zostają uzewnętrznione. Natomiast inną jeszcze historią jest wysoki poziom artystyczny. I ta praca, która jest na tak, tak wysokim poziomie, a z drugiej strony tworzona w tak ekstremalnie trudnych warunkach, opowiada też nam o duszy narodu i duszy tego miasta.
Referat graficzny Biura Informacji i Propagandy Komendy Głównej Armii Krajowej. Wystawa potrwa do ósmego września. Serdecznie zapraszamy do Kordegardy.